A, a, a skąd ja mogę wiedzieć, kto to budował?
Ostat... Ostatni raz.
Hej, siemanko, witam was w kolejnym dniu urlopu. Teraz wybieramy się na Biokową, a dokładniej na ten Sky Walk, czyli szklany podest. Wstaliśmy bardzo wcześnie rano. Ciężko było wstać po pięciu godzinach snu, ale mam nadzieję, że nie będzie korków, bo już słyszałem, że jest problem z dotarciem, bo jak się robią korki, to niestety wpuszczają po dwadzieścia pięć aut co godzinę, co pełną godzinę. Dlatego zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli będą mega korki, jeżeli będzie to się słabo ruszać, to chyba zawrócimy. Ale z tego, co widzę, to jesteśmy siódma pięćdziesiąt cztery. Od siódmej godziny otwierają niby. O siódmej pięćdziesiąt cztery będziemy na miejscu, zobaczymy. Mamy jeszcze pół godziny, jedziemy za ciężarówką, dlatego tak powoli. Ale droga jest w sumie też kręta, więc nie będziemy się też tak spieszyć. No i co? Do zaraz. Możesz sobie podnieść, żeby ci nie haczył ten.
Tu powinnam mieć stabilizator.
Dużo miejsca by ci zajmowało i byś się jeszcze nie mogła bardziej ruszyć.
No, ale wiesz, tylko tak przynajmniej by było nagrane normalnie, a nie, że się trzęsie.
No to z powrotem ci dam. Biokovo Fiu Creado Parco Natural N sto dziewięćdziesiąt, nie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Cubre una superficie.
Jaki to jest język?
Superficie, to chyba o mnie. De aproximadamente sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów dwa. E incluyu El Masivo. El Masivo, to też jestem trochę masivo, bo tutaj przytyłem, więc chyba o mnie to było.
A co to był za język?
To był ten. To był Espaniole. Espaniole, bardzo, bardzo dobrze szprecham po Espaniole.
To co, idziemy?
Idziemy.
Na ostatnią naszą podróż?
Ostatnia, ostatnia, nie wiem, czy było widać na filmie. Raz się mijaliśmy na szczęście, o tej godzinie jak jechaliśmy, raz się tylko minęliśmy z samochodem. Oczywiście na tej wysepce, co trzeba było się minąć, jeden z dzbanów postanowił wy-, wyprzedzać drugiego.
No dobra już.
Więc no, musiał cofać i wrócić na tą wysepkę, widząc, że ja jadę. Ale ogólnie jest, w jednym momencie jest tak stromo, że jak ja spojrzałem, to mi się ręce pociły.
Musiałem wycierać, bo mam lęk.
Ostatni raz idziemy na taką atrakcję.
<laughs> Mam lęk wysokości.
Ma lęk wysokości, ale pierwszy do takiej atrakcji.
Ale ten, ale powiem szczerze, że jak jechałem właśnie w tym jednym momencie był mega stres. Teraz już jest dobrze. I, i zaraz zobaczycie, jak wygląda to tysiąc siedemset, ponad tysiąc siedemset metrów nad ziemią. Z tym, że to jest e, nie tak jak w górach u nas w Polsce, że góry mają tam, Kasprowy Wierch ma ileś tam metrów, ale też Zakopane czy, czy coś w tym stylu jest też ponad poziomem morza ileś tam metrów, więc to nie jest taka różnica. Tu jest tysiąc siedemset metrów i widać tą, te morze, więc e, powiedzmy sobie szczerze, że to jest konkretniej, bardziej, e, bardziej konkretnie. I zaraz będziemy wchodzić. Drona wziąłem, ale nie będę puszczał, bo się trochę boję.
Wiatr jest trochę, nie?
Wiatr jest i nie wiem, co się stanie. Chociaż widziałem, że tam nagrywali dronem, gdzieś tam w internecie.
Tylko tak, ty lepiej wejdź, przeżyj to i zejdź, a ty jeszcze z dronem chcesz.
No, ja wejdę. Wejdę. Wejdę i zobaczymy, jak to tam będzie stres. Mam nadzieję, że fajnie, że fajnie nagram wam, nie?
A tam dalej co jest?
Tam dalej jest ten, w stronę parku i tej góry.
No to co, idziemy.
Idziemy.
Daj mi ten aparat. No to nagrywanie.
Ten telefon albo to. Co chcesz trzymać?
Spróbujmy telefon.
No.
Daj rękę.
Co robisz?
Daj rękę.
Po co?
No chodź.
Jest włączone nagrywanie.
No i co z tego?
No idź.
Tu jest okej. Patrz, tu jest okej.
No, idź dalej. Już cię nie wypuszczę stąd.
Masz nagrywanie włączone?
Oh, ich muss die Haare hier.
To jest no, jak na tych filmach takich dla debili.
Dobra, dojdź do, chociaż do połowy.
Ja, genau, richtig.
Kotek.
No, jest git.
Ja, dann lacht er gleich.
Idź.
Wollen wir noch mal über das Dixie reden?
Tu jest okej.
Da verrät geht's mehr.
Bricht alles durch.
Hier jest okej. Nicht zu hoch.
Dobra, włączę to. Kotek.
Nie pospieszenie. A, a, a skąd ja mogę wiedzieć, kto to budował?
Ostat... Ostatni raz.
Nie no, jest luz.
No chodź.
No wiesz, jak chodzę. Prawa, lewo, prawa, lewo. Barier, prawa, lewa barierka, prawa, lewa barierka.
Odwróć się.
Słuchajcie, przełamałem swoje największe lęki. Jak za każdym razem, czyli mam lęk wysokości, pcham się na najwyższe takie e, punkty widokowe i później za przeproszeniem w gacie i nie mogę przejść. Ale z tego co widziałem, Ola nagrała, jak kilka razy udało mi się tam gdzieś wejść. Nawet chyba raz nagrała, jak przeszedłem przez cały ten podest. Mam nadzieję, że coś fajnego e, zostało nagrane i wam pokażę to w przebitkach. Ale naprawdę jest konkret. tysiąc siedemset metrów nad ziemią. Robi swoje. Widok jest konkretny. No i sama droga tutaj była już taka, że mi się pociły ręce, a co dopiero tam wejście. No ale dobra. Było mało osób, później zaczęło się robić coraz więcej, więc żeby zrobić ładne zdjęcia, bo też robiliśmy zdjęcia, to musiałem po prostu przełamać lęki i przejść, nie? Także teraz wracamy do Hamburga, chciałem powiedzieć, do Makarskiej i zobaczymy, jak pogoda, bo miało być od dziesiątej, jedenastej godziny coraz gorsza pogoda, miało padać, także, także zobaczymy jak z tym i według tego będziemy się już kierować, czy pójdziemy na plażę, czy może jeszcze jakiś e, fajny punkt zobaczymy, zahaczymy, bo mamy w planach. Także do zaraz. Też Polska nie myślałem. Tak teraz to widzę z daleka, że jedzie.
Wiesz, ale na grupę zawsze możesz na przykład też później, nie?
No, ale fajne.
My już jesteśmy w drodze powrotnej, ale jeszcze będąc w tym parku, po tych krętych drogach, co widzieliście, ciężko czasami było się minąć. Dlatego, dlatego taka godzina, jak my przyjechaliśmy, to jest bardzo, bardzo fajna, optymalna. Jeżeli miałbym polecić, to właśnie takie godziny, jak my jechaliśmy, czyli siódma, ósma, żeby tam być. Normalnie, nie wiem jak jest ruch. Teraz jest taki okres, że po prostu jest mniej ludzi. Ogólnie nawet w Makarskiej widzimy, więc też mogło się przełożyć to na ten ruch na tej drodze, bo jednak jak jest mniejszy ruch, jak jest mniej ludzi, no to też mniej ludzi będzie jeździło na ten punkt widokowy, ale bardzo polecam, bardzo fajnie, jak widzieliście. A teraz jesteśmy tutaj kawałek po drodze, też jest jakiś, e, jakaś ścieżka była, więc zaparkowaliśmy, wyszliśmy i zobaczymy, co stąd widać. A stąd, bo ogólnie Makarska w połowie jest widoczna z tego punktu Sky Walk, z tego szklanego podestu, a stąd, tak jak widzicie, już trochę więcej tej Makarskiej widać. W tym miejscu widać Makarską. Port. Tu gdzieś jest nasz hotel. A ta pierwsza miejscowość to jest chyba Tucepi, a gdzieś tutaj zaczyna się Podgora, czyli ten e, pomnik, tak zwane e, skrzydła mewy, tak mi się wydaje. I widać stąd jeszcze ten, już bardziej się nie da przybliżyć, ale widać ten szklany podest. Także naprawdę bardzo fajne widoki, polecam. A stąd też nie jest, nie jest źle. Też jest ładnie. Widać wyspę Hvar. Tą nie wiem jak się nazywa. A my już jesteśmy niedaleko wyjścia, wejścia, bo tutaj gdzie te samochody stoją, to jest bramka. Ale jak widać chyba korków za dużych nie ma, więc trafiliśmy w dobry okres.
Ups. A to już koniec jest.
A, no całe szczęście. O, się dopiero ten... O, się dopiero poczuje.
Moje wakacje. Godzina piętnasta. Kotuś śpi. No nic, muszę poczekać, aż wstanie.
Okej. Kupię chyba.
Nie ma biletu.
Słuchajcie, jesteśmy właśnie w tym miejscu, w którym oświadczyłem się Oli. To było trzy lata temu. Przyjechaliśmy tutaj po tych trzech latach z winkiem uczcić ten moment. Jest po prostu przepięknie. Nie mogłem wybrać innego miejsca na oświadczyny.